Witam was, moi drodzy, serdecznie, miło i przyjemnie. Chciałbym was powitać prosto z trasy. Jesteśmy w tej chwili w województwie świętokrzyskim. Znaczy ja jestem, wy tylko w tym pudełeczku tutaj, które chyba ma wszystkie kable dobrze podłączone, tak. Eee, przy okazji tego, że sobie jadę spokojnie tutaj w trasie, chciałem nagrać dla was odcineczek. A odcinek dotyczy tego, czy warto kupować dużą pojemność, jeżeli jeździcie tylko po mieście i okazjonalnie, bardzo okazjonalnie gdziekolwiek w trasę. Więc jeśli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. A więc, moi drodzy, działa to w ten sposób, że duży motocykl <laughs> jest przede wszystkim duży. O du- motocykl o dużej pojemności potrzebuje też więcej paliwa. Ma większe spalanie, ma droższe części, droższe tarcze hamulcowe, droższe, no wszystko jest w nich droższe, tak? Im mniejszy motocykl, im mniejsza pojemność, tym cała eksploatacja przeważnie jest tańsza, tak? Może, może są jakieś wyjątki, jak się, jak się kupi coś ekstremalnie rzadkiego czy coś, nawet małej pojemności, no ale tak czy siak, no chyba że mówimy o dwusuwach, no ale ja mówię teraz o czterosuwowych motocyklach. I teraz takie pytanie, czy, czy się opłaca właśnie kupić e, niską pojemność? Ja bym powiedział, że tak. Z tego względu, że ja często Ducati żałuję, jak jeżdżę po Warszawie. Tam, gdzie typki się przyciskają na sto dwudziestych piątkach, to ja muszę stać i czekać. Bo ten motocykl jest szeroki. A taka sto dwudziestka piątka, na przykład taka, nie wiem, Honda C B F, to jest taka mała kuska. O, wjeżdżamy do Ożarowa już. To jest taka mała kuska i ta kuska się po prostu wszędzie zmieści. Wszędzie się wciśnie, wszędzie się nią wjedzie. Więc to jest ogromny atut takiego motocykla. No i oczywiście <laughs> spalanie. Powiedzmy, motocykl o pojemności osiemset centymetrów, tak jak Ducati w układzie V dwa. Taki motocykl, słuchajcie moi mili, spala, zgadnijcie ile, w mieście spala on około ośmiu litrów paliwa. ośmiu litrów. Przy jeździe takiej od świateł do świateł, z, no nie mówię, że spokojnej, delikatnej jazdy, no ale takiej, no tak jak się jeździ po mieście, tak? Czyli gwałtowne przyspieszenie, hamowanie, przyspieszenie, hamowanie. No teraz musimy na Kraśnik skręcić. Eee, tak, czyli, czyli się jeździ tak mało delikatnie. Um, Część osób może myśleć, że na przykład, że o, nie kupię sto dwadzieścia pięć, bo ona ma za małą dynamikę do jazdy po mieście. Nie, ja sądzę, że e, spokojnie dynamika jest wystarczająca. Ja nawet T Z R-ką, która jest pięćdziesiątką, e, spod świateł odstawiałem trzy czwarte samochodów. Po prostu motocykle są lżejsze. No, piętnaście koni w motocyklu to jest <laughs> no, taki koło stukonny samochód, tak, jeśli chodzi o przyspieszenie początkowe, no bo prędkość maksymalna to nie. O kurde. Objazd do Kraśnika i Zawichostu. O fuck, no dobra, czyli, czyli ten skrót tutaj, ta żółta trasa jest zamknięta. O kurde, całkiem, całkiem rozkopane. No dobra, trudno. Jedziemy dookoła. To jest takie V i to V można było ściąć. A, a tak muszę to zrobić, to V dojechać tam do skrzyżowania, skręcić w lewo dopiero na Kraśnik. A trudno. Eee, no, czyli duży motocykl to są ogromne koszty. Duży motocykl potrzebuje więcej oleju w silniku. Eee, duży motocykl, przeglądy są droższe. Są droższe w zakupie przede wszystkim, dokładnie. To też e, nie tylko samą eksploatacją się żyje, najpierw trzeba ten motocykl w ogóle kupić. A właśnie zanim się kupi, to trzeba uzbierać środki. I powiedzmy sto dwadzieścia pięć, w, taką C B F sto dwadzieścia pięć na przykład w idealnym stanie, e, z rocznik powiedzmy dwa tysiące trzynasty czternasty, kupicie, słuchajcie, za ile? Kupicie za osiem siedem tysięcy, tak? Nowego kupicie, nie pamiętam, żebym nie skłamał, ale to jest chyba lekko ponad dziesięć tysięcy, tam jedenaście, dwanaście, trzynaście tysięcy, coś takiego. A teraz spójrzcie na motocykl o dużej pojemności, który jest fajny, ma szeroką tyle oponę i w ogóle jest zajebisty, ale taki motocykl w zakupie, to nie kupicie go taniej niż czterdzieści baniek, jeżeli to ma być coś porządnego. Na przykład teraz byłem w salonie Yamahy, oglądałem sobie M T zero dziewięć, takie te terenowe, nie, nie pamiętam jak, jaka to jest nazwa. Takie turysty, turystyka zrobili z M T zero dziewięć na, na jego bazie. To, to był najtańszy turystyczny motocykl. Najtańszy z wszystkich, które były w Liberty Motors, a tam jest wiele marek. E, między innymi jest tam o, Ducati, Yamaha, B M W, Triumph. Więc e, z wszystkich tych marek to był najtańszy motocykl turystyczny. Kosztował, <laughs> o kurde, czterdzieści tysięcy dziewięćset chyba brutto. A teraz zobaczcie, a najtańsza sto dwudziestka piątka nowa kosztowała chyba z dziewięć tysięcy. Japońska? Nie pamiętam, chyba jakaś I B R-ka w promocji czy coś. No więc no, no jest różnica ogromna. Sądzę, że na nową sto dwudziestkę piątkę wiele osób będzie stać po prostu, tak? Bo na, bo na, bo na nowego na przykład litra czy coś, no to kurczę, ja szczerze mówiąc, nawet jakbym miał kasę, A, żeby kupić motocykl, powiedzmy mam wolne siedemdziesiąt tysięcy w kieszeni. W życiu bym ich nie wydał na nowy motocykl, słuchajcie, bo szkoda. W tej chwili, w tej chwili się już nauczyłem na swoich błędach, że nie ma co nowych kupować, bo to dużo nie trzeba, żeby zgruzować sprzęta. A się bardzo dużo traci, chyba więcej niż w przypadku samochodów na wartości. Więc e, no cóż, więc opłaca się kupić e, nową sto dwadzieścia pięć lub używany większy motocykl, bo takich no, motocykli no sto dwadzieścia pięć właśnie dlatego można je na przykład kupić właśnie w nowe, z tego względu, że przez to, że teraz nie trzeba mieć prawka, to one nie tracą aż tak na wartości, no ale duże motocykle to koszmarnie. To od razu wszystko w łeb, szyję leci. Kupujecie go za czterdzieści tysięcy, chcecie go sprzedać po dwóch latach, to dostaniecie za niego dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy na przykład, tak? No więc no, do dupy. Zresztą jak byłem w salonie, to się gościu przechwalał, że, jak to, że to że wszystkie R jeden i R jeden M, które były zamówione na Polskę, że chyba osiem czy dziewięć sztuk, rozeszły się w piętnaście minut, czy godzin? Nie, piętnaście minut, że w ciągu kilku minut. Ja się dziwię, kto tyle kasy na motocykl daje, no bo to... Okej, samochód bym za tyle kupił, tak, bo używam go co rok, no ale jednak motocykl to jest coś do zabawy i to też trzeba mieć jakiś umiar. O, jaka ładna droga. Trzeba mieć umiar, no. Pizga jak w Kieleckim, bo w sumie jesteśmy w Kieleckim. <laughs> sto dwudziestka piąteczka. Już gościu się zatrzymał. Klapeczki, krótkie spodeneczki, super. No, i też jest taka kwestia, że no, że na sto dwudziestkę piątkę na przykład albo na pięćdziesiątkę nie musicie wydawać na prawko dodatkowych tam tysiąc pięćset, tysiąc sześćset złotych łącznie. To, to też, to też jest zawsze oszczędność w kieszeni. A na motocykl w dobrym stanie o wyższej pojemności, no to nie mówię o jakichś gruzach tam dwudziestoletnich, ale jakiś taki motocykl, co ma około dziesięć lat, no to, no to koło dychy to jest najmniej. I ile musicie wydać, łącznie z naprawami i ze wszystkim, tak? To nie są tanie rzeczy niestety. Motocykle są cholernie drogie. A jeżeli ktoś tylko potrzebuje tego do dojazdów, no to słuchajcie, no. Czy jest coś lepszego, jak robić to za pół darmo?
Ja kupiłem dużą pojemność, bo ja również chcę, chcę sobie w trasę latać, tak, ale z dwudziestkami piątkami też można od biedy pojechać, aczkolwiek to już właśnie jest ich minus, że jest to męczące. Albo też nawet niższymi pojemnościami rzędu dwieście pięćdziesiąt, tak jak jest to Kawasaki dwieście pięćdziesiąt R, to też jest fajny, lekki motocykl, który nic prawie nie pali, a można już nim normalnie jeździć, się dużo na nim nauczyć. A tutaj, tak jak patrzyłem, jest bardzo fajna droga właśnie od Janowa do, do Zamościa. A to wszystko będzie nagrane, wszystko wam pokażę w innych odcinkach, bo jeszcze mam kilka tematów na tą wycieczkę. No i tak samo, słuchajcie, ee, z niższych pojemności też pięćsetki to jest dobra rzecz, bo na pięćsetce i się dużo nauczysz. I też są dosyć tanie w eksploatacji, no i tracisz przy zakupie jedynie na tym, co wydasz na rejestrację motocykla, ponieważ jak wiadomo, pięćsetki to przechodzą z rąk do rąk. Motocykl, na który każdy się uczy. Raczej nikt nie kupuje jako domyślnego sprzętu jakiejś pięćsety. Chociaż też się zdarzają tacy ludzie. Zależy od, od osoby wszystko. No dobra, nadal nagrywa. O, bo, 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 bo. Ale z drugiej strony, słuchajcie, jeżeli e, chcecie na tym motocyklu sobie właśnie popodróżować, albo pojechać na tor, albo coś, czyli to nie jest tylko wasz wół roboczy do dojazdów do roboty, tam piętnaście przecznic w mieście, to nie kupujcie małej pojemności, bo z drugiej strony pojedziecie na przykład z kolegami na jakikolwiek wyjazd, albo z koleżankami, e, pojedziecie na jakikolwiek wyjazd, no i ci ludzie będą was po prostu po całości odstawiać, co nie, co nie jest fajne. Zdecydowanie nie jest fajne. A jedziemy sobie spokojnie, nigdzie nam się nie śpieszy. Jeszcze miałem kolejną walkę z paliwem. Czyli, czyli paliwowe problemy numer dwa były, <laughs> bo jechałem chyba z trzydzieści kilometrów na rezerwie. Ja, ja naprawdę nie wiem, wolę się nie przekonać, ile ta rezerwa wytrzymuje. A jechałem chyba z trzydzieści kilometrów, bo każda stacja, którą mijałem na tej siedemdziesiątce czwórce krajowej, to były takie, wiecie, stacje typu a, stacja z dzisiaj, w której nie wiadomo, czy tankujesz wodę, czy paliwo. Więc trochę strach. Oj, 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 oj. Ale pogodę, już się obawiałem, że będę mieć deszcz na tą wycieczkę, a pogoda jest idealna. W ogóle do Zamościa jedziemy. <laughs> Więc będzie sporo nagrywek z moich rodzinnych stron. Ty, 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 tym. Słuchajcie, pierwszy motocyklista, od kiedy jadę z Warszawy, którego mijam z naprzeciwka.
No, więc jeżeli planujecie jeździć ze znajomymi, którzy mają większe pojemności, jeżeli planujecie jeździć sobie w przyszłości na tor, jeżeli chcecie podróżować, to większa pojemność jest dla was. Tylko musicie pamiętać, że koszty są po prostu bardzo wysokie utrzymania czegoś takiego i, i to boli. A szczególnie jeżeli kupicie na przykład takie coś. Co dziesięć tysięcy kilometrów się bawić z paskami rozrządu. Więc tak, Ducati jest zajebiste. Ale z drugiej strony aż tak drogie to nie jest, bo to trzeba wydać e, sto pięćdziesiąt za regulację w A S O, więc w A S O, no, czyli, czyli, czyli nie w e, warsztacie jakimś niezależnym. E, w A S O biorą sto pięćdziesiąt za regulację pasków, czyli po dziesięciu tysiącach od wymiany, a wymianę robimy co dwadzieścia tysięcy i w trakcie wymiany koszt pasków plus robocizny też w A S O to jest około siedmiuset w Warszawie. Więc w sumie aż takiej tragedii nie ma, ale, ale jednak lepiej by było mieć ten łańcuch rozrządu i się z tym nie pierdzielić. Oj, przejeżdżamy Wisłę! Eee. Kurna, Wisły to ja nie widziałem, no. A trochę węższa tu jest niż w Warszawie. Aż w sumie jesteśmy kawał od Mazowieckiego. Dzień dobry panu, dzień dobry, dzień dobry. Podoba się, tak? Ładny. Oczywiście też zatrzymałem się na stacji. Pierwsze co? Przybiega gość. O, jaka pojemność! O, ale fajne, ile idzie, o, le, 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 le. No. To co kiedyś Koda <laughs> mówił. Możecie sobie obejrzeć jego odcinek. A tutaj macie nawet, walnę wam linka. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Eee, <laughs> on opowiada tam o wszystkim, co go wkurwia w e, motocyklach i w kontaktach z ludźmi. Więc e, z większością, z dużą większością rzeczy, które tam wymienił, to ja się zgadzam. I ma dużo racji facet. Dobra. O, a tu ktoś... O kurde. O cholera. A tu ktoś wyleciał. Fuh, lubelskie. Więc e, obejrzyjcie sobie, bo to jest naprawdę <laughs> dobra, e, do, do, dobry odcinek jego i no. No i to będziecie również znać moje zdanie, nie będę tego powielać. Dobra, moi kochani, to trzymajcie się i życzę wam pomyślnych zakupów, jeżeli macie ochotę kupić jakieś moto. No musicie się zastanowić, czego będziecie potrzebować, bo od tego głównie zależy, co kupicie. No i od pieniędzy. Ale na start to ja polecam coś, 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 coś słabszego na, na początek. Ale też z uwzględnieniem potrzeb, do czego ma być wykorzystywany. Stalowa Wola. Ciekawe, czy już jestem w Lubelskim. O, nie widziałem znaków. Stój, cholero. Dobra. No to moi kochani, to dziękuję za oglądanie. Się trzymajcie. Pa, pa.